Witajcie, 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 z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w LoLu i gram razem z Sowowujem i z Nokianem.
Siemandero.
Dzień dobry. Nie wspominamy o poprzednim odcinku, który nie wyjdzie nigdy.
Dzień dobry. <laughs> Nie, wyjdzie u ciebie.
<laughs>
<laughs> Wyjdzie u ciebie, sowa.
Ale za to ten nie wyjdzie u mnie.
<clears throat>
<laughs>
A no. Nie można mieć wszystkiego.
Hester, przyjacielu, zrobię wszystko, by ci pomóc.
Nie można mieć wszystkiego.
Ujana, gdzie idzie? To ona sama idzie inwajdować?
Pojawiły się stwory.
Pojawiły się stworki.
Stworki, potworki. Okej, dobra. Okej. Okej, dobra.
No, no, no.
Ładnie, żeście ich tam pozamiatali pod dywan. Pięknie, pięknie.
Jaki znowu dywan, Lukaszero? Znowu z widy masz?
Tam, gdzie
<laughs>
<laughs>
No mówiłem, żebyś się nie zadawał z tym Teemo, bo grzybki bierzesz.
Staniesz nim poblisko nie pozwolę na to!
Oj tam. Timo jest spoko.
Timo sadzi grzyba dziś.
Cofnij się! Cioci Hawu spodobałoby się tu. Uwielbia konflikty. Naucz mnie czegoś nowego.
Nie no, ale mumia na suporcie też ma sens.
Zobacz mój świat. Dziwne, ale urocze.
Przeciwnik pokonany.
O nie!
O, czytałam o tym kiedyś.
Mój Boże.
Nie.
Kurde. Zacięło mi.
Mały przyjacielu.
Abym pojechał tego Zaka.
A,
O ty gnojku.
ważne, że killa nie zdobył.
Nie zdobył killa, ani też nie ma już swojej pasywki.
Mogą być źródłem siły.
Na pewno nie ma.
Otwórz swój umysł. Po to wstawałam tak wcześnie?
Wiesz co, Noka, ja bym się na twoim miejscu cofnął, bo Kane może do ciebie iść. No.
Mało kto widzi świat tak jak ja.
Idzie, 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 idzie. Ja widziałem, widziałem akurat. Cześć kolego. Dostałeś zwierzę? Tego Zaka bym pojechał, kurde. Ucieka.
A pierdziele. Trafić nie mogę.
Z drogi, jestem zajęta.
Okej.
O fuck.
Okej.
No dobra. Nie pytaj.
Tam.
Lubię swoje towarzystwo.
To ile Zak ma tą pasywkę swoją?
Jeden ping by wystarczył, ale spoko.
<laughs>
Ale Lucjan chyba nie zrozumiał i jeszcze <laughs> zabija tego Kane'a.
Zaka nie mam tutaj.
Żyję.
Do tej pory Zak mi tu nie wrócił. O, teraz dopiero.
Podejrzana sprawa.
Teraz dopiero wrócił. A tak go nie było tyle czasu.
Nie.
<clears throat>
Miejmy to już za sobą.
O fuck, nie trafiłem. Ty no... Lucjan. Taka szansa, by ich dowalić.
Nie.
Zobacz mój świat. Szanuj moje granice.
Aha, wskoczył we mnie.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Mam cię.
Zostaw mnie w spokoju. Ostrz swój umysł. Mam lepsze rzeczy do roboty.
Lucjan!
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra. <laughs> XD.
Nie.
Nie do powstrzymania.
Nie pozwolę, by zapomniano Hestry.
Okej.
Dobrze, dobrze jest.
Musi być coś, co mogę jeszcze zrobić.
To ja może do was na topa pójdę, co?
Dawaj.
Dominacja.
No często już raczej sam powinien dawać radę z nimi.
Uratowałem naszą Kujanę.
No jak to się mówi, szybkie wykierowanie bota, nie mogę sobie chodzić po mapie, co nie?
Nie.
Lubię ciszę. Dzięki niej słyszę własne myśli.
Dawaj, chodź tu zrobimy tego.
Zasłaniaj mi wzroku.
Czerwiaki.
O Boże, ty walnąłeś erkę.
O, bo myślałem, że go złapę.
Robimy? Zaczynaj.
Teraz to wytankuję chyba lepiej.
No.
A, tak, tak. Interesujące.
Dobra, to ja się cofnę.
Jak można bać się duchów? Są przecież takie urocze.
O kurde. Kej na bota przyszła.
To badania w terenie.
Pięknie, pięknie to wyszło.
Tak mało wiem o świecie duchowym. Moje badania pomogą innym zrozumieć to, czego nie widzą.
Ten Zac się mnie boi. Czemu? Ja itemów nawet nie mam jeszcze.
Lucjan.
Koniec serii.
Pięknie to wyszło.
Urna.
Wdech i wydech.
No ale zrąbaliśmy. <laughs> Wow.
On chyba nie grał o nim za dużo.
Jak będzie nafidowana Lux, to nie moja wina. <laughs>
A żeśmy ładnie z dżunglerem dwóch porobili.
Dobrze, dobrze.
Mhm. Tań tu przyszedł. Kolega.
Kurde, potrzebuję expa na Erkę. Bo jeszcze nie mam.
Kurde. Kościół.
Przeciwnik pokonany.
O nie.
To.
Przeciwnik pokonany.
Au. Wy nawet nie wiecie, jak ja często do bazy wracam.
<laughs>
Tak bardzo chcę pomóc Lestrynowi, ale nie
<laughs> Zdążę do tej Quiliany.
Nie.
jestem wystarczająco silna.
Ja mam tylko 3 asysty, nie? <laughs> Ja cały czas tylko pomagam tej naszej dżunglerce, nie?
Idź na bota albo coś. No to może przypilnuję go.
Już mam dość tego chodzenia.
Aha, on tu jest. On tu jest, on tu jest, on tu jest. Chodź tu.
Dasz radę z Kassadinem?
Jest na mnie? Nie, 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 nie. Ale go zrobiłem. <laughs>
Duchy mają szczęście, że nie są ludźmi.
O!
Sojusznik pokonany.
Okej. Musisz wracać na mida.
Co to było?
<laughs> Ezreal mnie ściągnął erką.
Mhm.
Ja pierdzielę. Zapominam, że on takie coś ma.
Nienawidzę.
Dobra, ale na smoka byśmy mogli iść.
No gdzie on jest?
Erką przez ścianę przeszedł.
No to ładnie sobie przeszedł przez ścianę. Tu był i sobie przeszedł przez ścianę, tak?
A i co ty myślałeś? Kur...
Przeciwnik pokonany.
Od tych z Freljordu.
Okej, ten se dał sam radę, na serio.
Przejmujcie, przejmujcie.
Dobra, idę tam do was.
Kurna, nie mam takiego zasięgu. A nie chciałem już tracić tego smoka, co nie?
Mhm.
No tylko szedł i przeszkadza.
Hester, przyjacielu, zrobię wszystko.
Roamująco przeszkadzająca mumia, to lubię.
Pomiędzy wieżami.
O fuck, serio? QRK Luxy mnie zabiło.
Nie.
Zajebiście.
To takie męczące.
Tylko za kata robię, nie?
22 do 8.
Bez żadnego ale.
<laughs> Ja.
Z tego 5 razy ja zginąłem. <laughs>
No ja dopiero pierwszego killa zdobyłem, nie? Uuu. Ale ja jestem usprawiedliwiony, bo dżunglerowi pomaga.
Idę tam, gdzie prowadzą mnie badania.
Kassadin 3 razy zginął? Nie wierzę.
Ja bym musiał wyjść na chwilę.
Otwórz swój umysł. Cioci Hawy spodobało się tu. Uwielbia konflikty. O, czytałam o tym kiedyś.
Ja pierdolę. Zabili mopki.
Nie.
Przeciwnik pokonany.
Mogą być źródłem siły.
Nie do powstrzymania. Dwa trupy.
Ładnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Trzy trupy!
Nie pytajcie, co tu się odwaliło.
Po to wstawałam tak wcześnie?
Kain, Kain, Kain idzie.
Dobra, ja szybkie ZW.
Przeciwnik pokonany.
No.
Wzięliście to?
To naprawdę dużo informacji.
Ereczka, nie? Aurora ma fajną tomerkę.
Mało kto widzi świat tak jak ja. Zobacz mój świat. Lubię swoje towarzystwo.
<laughs> Ten Kain to ja mnie wkurzył. No chodź, kolego. Chodź. No bój się.
Dobra, jestem.
Przeciwnik pokonany.
Mam nadzieję, że mnie przez mikrofon czajnika nie będzie słychać.
Nie.
Mhm.
Zacznij znać.
Krzyczeliście na mnie. Tego zaka na luzie porobisz.
Dawaj, dawaj.
Legenda.
Dzięki, nienawidzę tego.
Udało ci się zabić wroga.
Dzięki.
Przenoszę się. Jesteś w mojej przestrzeni osobistej.
Koniec serii.
Nie mógł poczekać, aż zniszczymy wieżę.
Serii.
<laughs>
Legenda.
No ja walę. <laughs>
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Lubię ciszę. Dzięki niej myśli.
No dawaj, Kane. Goń mnie.
Gdzie? Idę tam.
No nie.
Gdzie on jest? Dawaj, dawaj go tu do mnie. Na grzyba, na grzyba, na grzyba.
O, fuck. A! <laughs> Easy. Łatwo z nimi, co nie?
Można bać się duchów.
Poczekajcie na smoka, dawaj.
Dobrze.
Bijaj.
Aha.
Ja będę tankiem.
Aj.
Ostry.
<laughs> Myślałem, że zginie.
<laughs> Ach, ale dobry trik.
Kurde. Ktoś tu przyjdzie?
Dobry trik ogólnie.
Myślałem, że zginie, ale nie mam na tym obrażeń aż to ilu.
Wal w tego smoka, wal.
No.
Dobra, mamy.
<laughs>
<laughs> Zrobiłem tam smok.
Ale dobry trik, dobry.
A mogłem powiedzieć patera. Kurwa.
Patera, nie? Pantera.
Przeciwnik pokonany.
Ale śmieszny tam mecz wyszedł, no.
Goni mnie!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Biegnę.
Przeciwnik pokonany.
Zapamiętaj, powtarzanie tych samych czynności może prowadzić do niedozwalających rezultatów.
Ulepszyłem sobie buty specjalnie. Ale chyba jeszcze coś na prędkość ruchu by się przydało, co nie? Za wolny jestem. <laughs>
Przeciwnik pokonany.
Lucjan ładnie poszedł.
Przeciwnik pokonany.
Czy zauważyliby, gdybym po prostu sobie poszła?
Dobra.
Dobra, wracam do siebie na topa.
Seryjny zabójca.
Lucjan mówi patera i zobacz.
Mhm.
Duchowa równowaga jest tu zaburzona.
On tu wieży nie ma?
No nie ma.
Tak. Aha, on już tutaj.
A.
Tak.
<laughs> Tego gonią, co jest? No.
Pyk. <laughs> O fuck, pomocy.
Ła.
Pomocy!
Duchy mają swoje.
Ach!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Bum. <laughs>
<laughs> Do widzenia.
Się na mnie uwziął.
No kurwa, on mnie goni.
Spustoszenie.
No jak?
<laughs> Lutuj go. Klatę piersiową, jak byłą teściową.
Nie do powstrzymania. Przeciwnik pokonany.
Dobra, kolejne szybkie ze dwóch.
<laughs>
Materialne ciało. No cóż.
I la, la, la.
Seryjny zabójca.
Te dźwięki i zapachy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nienawidzę tego miejsca.
A pójdę tam do ciebie i do Lucjana.
Każde dno znajduje się nie dalej niż 5 kroków od
Dawaj po Heralda.
Heralda? Aha, poczekaj, gonią go, gonią go.
Co?
Dominacja. Koniec serii.
Dawaj, zaczynam Heralda. Szybko.
Szybko, szybko. Już biegnę. <laughs> Nie będzie trzeciej przerwy raczej w tym meczu już.
Dobrze.
No wy asysty mi dać nie chcecie.
Bierz go.
Fascynujące. Przyjrzę się temu później.
Biorę go. I gdzie lecimy?
Mi da, jak chcesz.
Na Szczecin. Na Szczecin.
Mówisz na mida?
Pustoszenie.
Jedziem! Jedziem!
Drużyna zniszczyła wieżę. Dwa trupy. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
A nikt mi coś tam Lux nie pomoże? Tak.
<laughs> Nie.
No.
Super. <laughs>
No ja się Kane'em zająłem.
Dwa trupy.
Ona mi dała stuna, R-kę i podpalenie mnie zabiła.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nieciekawie.
Hesteryk, przyjacielu.
Dobra, co mi da prędkość ruchu?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
W ogóle Lux jest najbardziej <laughs> nawidowaną postacią u nich.
<laughs> O, Kasady leci po mnie.
No.
Pa, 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 pa.
Dobra, dobra, cofaj,
Się napalił.
Drużyna zniszczyła wieżę.
A, dobra, no smoka możemy.
cofaj do Lucjana. Ale ja teraz myślę, że trzeba w ogóle cofać.
Nie.
Na mnie.
Lucjan wykaruje.
Sojusznik pokonany.
Aha. On tutaj.
Udało ci się zabić wroga.
A, już go zabiliście?
Mhm.
Jest.
W krzakach siedziałem.
O, czytałam o tym kiedyś.
Człowiek nawet nie zdążył zareagować.
<laughs>
No. Smutno. Na się wrąbali. <laughs>
<laughs>
A, nie!
No bo chłopie, kurde, z 53 do 19. <laughs> Co to jest ten mecz?
A ja ginę przez własną głupotę. <laughs>
Piękny mecz.
No i ten możesz stawić, co nie?
<laughs>
<laughs>
Oczywiście. Wszyscy dostają łapeczkę. No to był piękny mecz. Piękny, piękny. Więc trzymajcie się i do następnego. Siemanko. Heju, heju.
No, ajo.